Witam widzów kochanych. W końcu się Ambessa udało nagrać. Szkoda, że wszyscy już pewnie mainami są, a to jest moja druga gra. <laughs> Pierwsza, nie, pierwsza gra, no jedną nagrałem na Aramie, jedną gram na PB na boty, no to...
Witaj w Summoner's Rift.
Jezus, Nagnara z Ignite'em. Ja no muszę Doran's Shielda. Mimo że chciałbym Doran's Blade'a zagrać, to muszę Doran's Shielda Nagnara z Ignite'em.
30 sekund do pojawienia się.
Mówiłem ostatnio, że Doran's Shield jest lepszy. Na pewno jest dużo lepszy, jeśli chodzi o sustain na linii, ale Doran's Blade się lepiej skaluje. Plus fajnie się może stakować to leczenie, nie? Z tym leczeniem Ambessy to wbudowane. Mimo że tamten jest na basicach tylko, a ten ze spelli, no ale tak czy siak dużo basicujemy w tym buildzie. No takie mieszane mam uczucia co do niej, jeśli mam być szczery. Widziałem dobre Ambessy, widziałem słabe. Mi się daje, że na linii można może w pierdziel dostać, bo ma te cooldowny duże. No zobaczymy, nie chcę zintować. Teraz dostała w tym patchu jakieś takie quality of life zmiany, że ten dash po RC jest lepszy i coś tam jeszcze. No lepiej się jakoś dashuje, jest to bardziej podobno lepsze.
Nikt mi nie
Po RC. Ale nerfów buffów chyba żadnych overall nie dostała. A, nie może skakać przez te. Przez... To jest dziwna zmiana trochę, no. Że nie może przez, tak jak na przykład Q-Warda nie może przeskoczyć, przez ścianę Anivii czy coś takiego. Była jeszcze zmiana. No i nie jest wkurzająca z tego Q po prostu drugiego. To jest całe damage, szczególnie na range matchupy.
bitwach.
Nie wiem, czy ja mogę grać o tą linię. Mogę spróbować. I tym drugim Q zawsze chcecie uderzyć, nie? Bo to jest daleki zasięg. Więc i na range, i na melaki to jest dobre. On wziął Hypera. Na Graspa. No on do nas shielda, mam second winda? Co ja wziąłem? Tak, wziąłem second window, okej. Ja nie wziąłem shield basha, shield bash mógł być dobry.
Nie lekceważą.
To nie powinienem podchodzić. To nie jest git. Tylko małe okno mam czasowe, żeby zagrać te drugie Q tam. Jak chłopy grają na to możecie narzekać, że jest range matchup, czy nie? Bo nie wiem w sumie. Ale minionów sobie nie ustawiłem dobrze.
Medardowie są lojalni swej rodzinie.
Jednak przy cooldown straciłem. No jak na pewno się nie chce bić. Dobra, jest okej na razie. Więcej CS ode mnie stracił. On tam ma jakieś skalowanie niby z tego, ale... Full Conquerora z tego trade'a stakuje. No ale muszę iść do tyłu, bo nic nie mam dalej, nie? Nie mogę go gonić. Patrzcie, jakie mam cooldowny popierdzielone. Ale na tych trzech cooldownach silny jest. No to Renektona mi to przypomina bardzo. Że Renekton ma wyjście zawsze z tego drugiego dasha. I ma sustain lepszy przed szóstym poziomem, bo mu się z tyłu leczy jak powalony. Nawet sporo dostał na mordę, tylko on ma graspa, więc też się leczy.
Dobra, mądrze pograjmy mądrze.
Nie stanie mi na drodze.
Rzadko zdarza. Zostaw z tyłu, to jest najważniejsze. Jak się wczuję w te dasze, to będzie mi lepiej szło. Jego idzie, ale to i tak się będzie puszowało.
Podporządkuj się!
Fajną plombę dostał. No, nie da się nic zrobić na ten trade przecież. Jak on tak do ryja ci wchodzi. I on nie ma TPK. On idzie do bazy? Mnie bejtować.
Dusza ma swoją siłę tam, gdzie serce jest słabe.
Gdzie to bije w miniony? Mało. Giga mało. Nie zdążę tego przepuszować, za wolno to puszowałem. Ale ja mam TPK, to ja mogę sobie tu gridować bardziej od niego. Ale katapulta jest wręcz, to git.
Dożyję jutra. Zginiesz z mojej ręki.
To mógłbym zostać na hama. To jest ten. Frajer z bocie. A on kill off, nie? Na baku. Czy Gnar to pusznie?
Się nie kończy.
Powinien wrócić. Jest longsword do BF-a, więc... Może spróbować z nim się potradować i tepnąć po prostu? Widzę, że Briar jest w bocie, to mógłbym potańczyć coś. Ogólnie mamy full AD team teraz, tak patrzę. Nie wiem, czemu jest Lee Sin nam idzie. Więc musimy early zaorać, zawsze tak było.
Pokój zawdzięczamy swoim podbojom.
No ten champion po Eclipsie to widziałem, że robi taki rozpierdziel. Do Gnara mogę w sumie po RC poorać. Bo on jak nie zużyje Erki, że do niego wlecieć, tylko normalne spele, to on ma ciężko. Nie wiem, czy on w tym krzaku nie jest. Boi teraz. Nie jest tylko. No dobra, shield i second window, zobaczcie, co się dzieje z tym HP. Nie powinienem tych minionów bić. Nie się powinno się puszować do mnie. Mam R-kę, mógłbym w niego wlecieć, ale nie wiem, czy jest sens. Poczekam na cooldown i wlecę znowu tego krótkiego trade'a spróbuję zrobić.
Zapracowałam sobie na
Nie wiem, czy Briar teraz nie będzie w górze.
krwią.
No, ale też jest git. Podwójnego Q trafię, to jest super, czy...
To twój koniec! Patrz mi w oczy!
Okej. Dobra, pusznę to i cofnę chyba. On ma tyle HP, że jak się linia odbije, to mogę go spróbować zabić.
Mam cię!
No to spróbuję zatrzymać. W sumie mało tego jest, ale nie da rady.
Dzieci na
Ja tepuję, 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 tepek ready mamy coś.
Idę, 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 ale będę późno. On mógł poczekać w sumie moim zdaniem.
Motywacji?
No nie, zapomniałam zapytać, czy mogę wziąć
Uciekaj.
Udało ci się zabić wroga.
Bycie Noksjaninem to powód do dumy.
Nie mam warda. Nie wiem, czy ten Gnar tu nie podejdzie.
Stawienie czoła śmierci.
Dobra, mam. Coś tu jest?
Udało ci się zabić wroga.
A Enkę spierdzielił ten Wiktor. Nie, ja wróciłem z taką ilością AD, że nic nie mogą zrobić, jak wave wygląda.
Już od dziecka. Mój dziadek tego dopilnował.
A nie, jak na katapultę stracę, jak cofnę.
Moje smocze ogary wgryzają się głęboko.
Fuck, jakbym to szybciej zauważył. Nie, chyba tak bym nie zdążył. Chociaż może bym zdążył. Pół bym podtrzymał. No teraz się opłacało cofnąć, już tylko po tą katapultę chciałem iść. Ale okej.
Wszystko dla dziedzictwa.
Właśnie dlatego chciałem, żeby poczekał ten Viego, bo ja jestem giga silnym. Taki zakup to jest zawsze dobry, nieważne jaką postacią gram. To jest taki zastrzyk AD. Tak bym z BF-em prawie wrócił. Dalej mniej trochę, ale no. Wiecie, o co chodzi. Na AD carry jak z BF-em wracał w pierwszym baku. To jest takie feels good man trochę.
Ręki. Biorę to, co mi się należy.
No, tam parę tej Briar nie zabiłem z ciekawych rzeczy. Myślałem, że mi starczy obrony. Było dobre. Ale nie ma co popisówy robić, jak się do mnie puszuje. Gnar flashował też, nie?
Moje dzieci
Drugie, ma tym, to W to jest tylko shield tak naprawdę.
siłą.
Tam strasznie mało rośnie.
Mością.
No bota pewnie. A Janna paznokcie robi. No za blisko ściany, żeby coś robić.
Nawet pionki mają swoją rolę w grze.
Ale mnie zestunęło. Nie mam energii. Nie jestem w stanie go zundownować w tej małej formie teraz? Nie wiem, czy ją do tyłu daszyję.
Nigdy się nie ugnę.
Dodaj slowa jak trafię, nie? I wtedy lepiej R-kę trafić to drugie kuta? Czy nie daje slowa? Mówię, nie, nie daje. Nie, powinien zawsze w niego próbować trafić te drugie Q. To jest za dobre, żeby w niego nie celować.
Walcz,
Formę ma, za późno czekałem. A się teraz leczę, więc warto napierdzielać te miniony. To ma dużego gnara, ale on nie ma flasha, nie? Na 100% to mnie nie zaskoczy.
Na zaufanie należy sobie zapracować.
Sojusznik pokonany.
Jest go wartych.
No, mogę go obijać łatwo. Okay. Ile cały Eclipse kosztuje? Ty, mam już. Może warto cofnąć? Nawet za cenę plate'a jednego? Ale ja nie powinien go zabić teraz, tylko nie ma co ryzykować tak naprawdę, bo ja wygrywam zawsze, jak do bazy cofnę.
I stalą.
Z armor siedzi, bo to jest Gnar i Briar. Briar widzę w dole. A, pusznijmy to na hama i spróbujmy cofnąć. Mam wierzę, że mam item na pewno. Ładny, giga ładny. Wiktorowi właśnie obrażeń brakuje, jest taki biedny ten Wiktor. A Arcane oglądałem, ale nie wiem, czy chcę mówić. Kurde. Tak bym powiedział o tym Arcane. Tak się, te trzy odcinki, co były kolejne, popierdzielone są, polecam obejrzeć każdemu. Tak trochę narzekańskie miałem te trzy pierwsze odcinki, że zaś nudy, ta Jinx, tą Caitlyn się maszczą, tak jak tutaj właśnie. Ja powinien dashować w sumie jak Riven chyba, nie? To jest szybsze, jak buta nie mam.
Nie dorówna.
No to nie wiem, możecie mi napisać. Mi się wydaje, że jest szybsze chyba. No rozpierdzielamy, ale oni się nie powinni podać, bo mamy full... Fakt, że nie mają stakować na kim, to i tak czy siak takie death dance'y, w zonie mogą robić, tabiki mogą zrobić.
Walczyłam i wygrałam.
No po Eclipse ja widziałem, że ten champion robi rozpierdziel. Jeszcze bardziej się tym tradeować, nie da, plus te pierwsze cooldowny chodzą. No ja gram Conquerora i cooldowny z tego, ale nie wiem, czy jakoś niebieskich tu nie można wrzucić, tylko że one są dobre po prostu na linię. Kurde, idę, idę. Sorry, sorry. A czemu to coś zaczyna jak ten, jak nie widzi, nie widać nikogo na mapie. Będzie zły na mnie ten chuj.
Tym, którzy mnie lekceważą.
Ja, wciągnęło mnie to. Wiktor nie może podejść. Czy Lisi. To na we mnie leci, no ta.
Lojalni swej rodzinie.
Chcemy czy nie? No teraz nie ma tego. To jest fajne, tylko że nie mam paliwa teraz, widzicie? Tylko teraz są 4 sekundy, a wcześniej jak byłem na linii, to było 9 sekund na TQ chyba. Ale fajnie się to Ambessą klika. Tylko że nie gram na Gnara, tylko mi się wydaje, że nie wiem, na przykład jak mam grać coś, co jest trochę lepszą moją wersją, na przykład ten Renekton, nie? Moim zdaniem, na linii jest lepszy Renekton na 100%.
Koniec! Żaden wróg.
Okej, gonisz mnie, gonisz mnie i tyle. Mam TPK, mogę wrócić, mu tyłek zniszczyć znowu.
Odpoczynek tylko.
O, ale pizło. Jinx jakieś nerfy dostała w tym patchu w ogóle.
Dobra, umówmy się tak, że w next odcinku sobie po Arcane pogadamy. Ja na przykład powiem, że do momentu aż miniony się pojawią na linii, to będę gadać. Teraz nie chcę, bo nie każdy może obejrzał, więc nie będę. Ale no polecam te trzy odcinki obejrzeć i te trzy odcinki dodają dużo nowego, plus strasznie nie wiadomo, co potem będzie jeszcze. Ja bym się w niego wbił, jak ma dużą formę, co? Limit testing? A on itemu nie ma, czemu ja się martwię w ogóle? Czemu się bawię? Podejdzie po katapultę, jest koniec dla niego. Fajnie zbuforowałem, że w stunie z teku wykastowałem.
Dożyję jutra. Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Mamy. Znaczy energii nie mam. A, many. Chciałem nie mieć many. No, Wiktor powiedział swój tekst, też mi się to podobało, jak to usłyszałem. Było Glorious Evolution. To mi się tak podobało, jak to usłyszałem. To jest ciekawe, że my z takich... Ja do dzisiaj pamiętam, jak byłem mniejszy, znaczy nie byłem jakiś super mały wtedy, jak to wychodziło, ale jak Vi wyszła, pamiętam, to chyba był jeden z pierwszych tych, bo wtedy jak się logowałeś, to teraz tam, wiecie, jak się logujesz do ligi, to masz te takie wszystkie screeny z Arcane lecą, nie? Taki popierdzielone to jest. A kiedyś po prostu była Vi i z tyłkiem tańczyła. I Vi to był chyba pierwszy champion, do którego wyszła piosenka też. Jinx była pierwsza? Nie, chyba Vi była pierwsza.
Czym wilk.
Możecie sobie zobaczyć. Pamiętam, jak Vi z tyłkiem tańczyła i piosenka leciała. I ciekawe, że my z tego poszliśmy do tego Arcany całego. Ja jestem ciekaw, czy oni już wiedzieli wtedy, ale wątpię, nie ma szans, że te chłopy już stare są, co to było. Bo to właśnie zawsze było
To najlepszy nauczyciel.
dla mnie takie specyficzne, że ta Jinx i Vi dostali takie dodatki do wyjścia swojego. Jinx dostał cały teledysk.
Może skosztuję lokalnych
Bijemy się?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tak jak kończy mu się mega forma, to mówię, bo on chyba erki jeszcze nie ma. O, i stuna wypierdzielił.
Szukasz mnie?
Ojejciu. Chciałem go zrobić na dwa tempa, ale nie wyszło. A, nie powinienem próbować. Jaki ja mam setup pod Q? To mnie slowuje. E mnie slowuje tylko, no ale to jest na mele. No to nie mam setupu na Q. Znaczy na R-kę. Muszę trafić i tyle, nie być ulungiem. To nie jest szybkie, ale cienkie, to jest jedyny taki minus, że to jest cienkie. O, rozpierdzielił to Gnara pod wieżą. No chyba Eclipsy, gang Eclipse'a tak zwany.
Przeciwnik pokonany.
Oni są trochę unlucky, jak tak patrzę, bo timingi są takie do dupy. Jak? A, bo Viego się zamienił. Kurde, oni to poddadzą coś czuję, nie powinni moim zdaniem. Ja się dziwię, że tylko Brian ma tabiki.
Motywacji niż rozpacz. Zginiesz z mojej ręki.
Nie z mojej ręki. Nie, jest pierwszy to Lee Sin na midzie. A, Lee Sin ma hydrę całą, dobra, GG'ałkę. Lee Sin to jest build pod 1v9 na Lee Sin.
Początek tego
Przeciwnik pokonany.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No szkoda, będzie szybka gra, coś czuję. Jeszcze się nie poddali, ale... Ale jak mówię, no może są mądrzy, ale...
Sojusznik pokonany.
Ludziom ciężko się gra, jak się jest w plecy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Black Cleaver drugi, nie? Bo muszę CDR dopieścić na 100%.
Seryjny zabójca.
Mogę pokazać, jak Lisni pewnie one-shotuje z tego Wiktora biednego.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To, że Viego nerf... Nie wiem, oni na przykład Kazika znerfili i okej, Kazik jest irytujący, ale moim zdaniem Viego w tym patchu jest większym problemem i oni go nie znerfili tego Viego. Znerfili Kazika z jakiegoś powodu i to widzicie, jak Kazik dostał nerfa? Taki z dupy ten nerf w ogóle 4 armora mu zabrali, to jest cholernie dużo, nie pamiętam, kiedy tyle armora komuś zabrali. Chyba Leonie ostatni raz, tylko że Leona miała, wiecie, Leona 50 tam pewnie miała na początku.
Pustoszenie!
Wszystko dla dzieci.
No się trochę zagadałem, nie widziałem, co się na mapie działo. Kazik dostał giga nerfy Smoldera, nie wiem, czy nie zabili, muszę pograć tym Smolderem, żeby wydać opinię, ale wygląda, jakby Deadge miał być ten Smolder, tak nie żartuję. AP na pewno jest Deadge, bo mu zabrali kolejne dwa przejśniki zerki chyba? Był tego pierwszego? Coś takiego? Ale nie ma co robić na mapie, są golemy i zrobić temu Viego? Mogę zwardować las. Another unskilled Lee. Noob.
Koniec serii.
No, teraz fiduję wszystkich chłopów, przyjdą z 40 itemami. To jest ten problem wszystkich tych ludzi, co właśnie wyjdzie im early game, to potem tak próbują to wykorzystać i za bardzo się starają.
Siłą.
To kończy potem, że wychodzi gorzej. Oni nie wiem, czy nie zbufowali Bounty, już nie pamiętam. Tego Bounty takiego właśnie z tych strasznych ludzi. Na bota bym tepnął, ale to też co mam pod wieżę tepować?
Sojusznik pokonany.
Mida mogę podejść?
To twój koniec!
W końcu CDR-y są, bo runa się nastakowała.
Nawet pionki mają swoją rolę.
Zniszczono twoją wieżę.
No musiał coś porobić, tylko że to mam besą, to... Mógł był, ja pierdolę. No ja idę. Za godzinę będę w nie chcę rzucać, bo jest zbyt OP spellem. A nikogo tu nie ma.
Cień rzucany przez moją córkę robi się dłuższy.
Możemy czegoś spróbować?
Potędze mogę ją chronić.
Próbowaliśmy właśnie chyba.
Sojusznik pokonany.
Rakieta leci. No to jest ward fajny, mógłbym zerką pomyśleć coś. A nie wiem, zniknęli wszyscy, nikt tędy nie przechodzi. To co, oni wszyscy tam w tribuszu zostali? Nie wiem, co ja robię, nie pytajcie mnie, typuję na górę. Przyszedłem tutaj, nie wiem po co dosłownie. O, minion się spieprzył. Irytuję, chodź się narbijemy zaraz.
Zginiesz z mojej ręki.
Nie no, łebki mam git, nie potrzebuję składać żadnej hydry ani nic.
Nigdy się nie Nie dam się złamać.
Rozpierdziela z tym ku. On całego Black Cleavera.
Do Lee Sina biegnie. Jezus Maria, kopnął mi ją.
Spustoszenie.
Ale unlucky, że ją kopnął, nie? A miałem idealny moment, bo kastowa... Oj, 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 chyba nie żyje. Jeszcze mi ten bumerang powodny trafił.
Spotka się z
O, 500 golda dałem mu. 800 prawie. Zajebiście. Wylew trochę. Ale nie wiem, moim zdaniem wina, znaczy nie wina, ale no przez Lee Sina trochę. Powinien musiał flasha marnować do tej Briar. Ja się też dziwię, że ją kopnął, bo ją kopnął na redukcji, to i dużo obrażeń zabrał. A ta RK sama w sobie, nie no, coś tam bije w sumie, to może też tak nie gadam, ale bardziej chodzi o to skrócenie dystansu, nie? Że mogę na mordę komuś wejść. Death Dance teraz? Death Dance brzmi fajnie. Ten Shojin to nie wiem, czy jest overkill. Ale możemy złożyć, no zobaczymy.
Odpowiadam gniewem.
A Jinx chce iść na topa. Ale prosi o pomoc, to ja nie wiem, czy ja teraz mam iść do niej? Czy co? No, gramy tą grę, no Lee Sin odpadnie w końcu. W sumie tylko ten Lee Sin jest u nas silny.
Słabość można wykorzystać.
No jak prosisz o pomoc? Przecież to wave'a zbić, czemu ty chcesz spróbować zabić? Katapulta ci się zmarnuje i bierze i mnie oddaj.
Przeciwnik pokonany.
No Bounty już wróciło, patrzcie, już nie ma Bounty.
Zniszczono twoją wieżę.
RK ma przyjemny cooldown, przynajmniej tyle. Ty, ten Gnar tam został. To jest Briar. Tak, rzuciłem.
Kształtuję swój los przyjemnością. Ciężką pracą.
Widzisz ten seksowny dash?
Udało ci się zabić wroga.
Przez jej W?
Przeciwnik pokonany.
Nie, no fajny jest champion. Mi się podoba. Myślałem, że wielu ludziom się podoba. Nie wydaje się jakoś turbo broken.
Wojowniczka. Matka.
To jest taki kolejny bruiser, no. Wydaje, że na linii to jest taki gorszy Renekton, ale jak potem wyjdzie na takiej samej ilości golda jak Renekton, to więcej robi od niego. Ale Renekton też jest przez to blindedowy, że po prostu na przykład robi może flash W zrobić na mordę komuś, na tym czerwonym pasku i to jest rozpierdziel dosłowny. Więc nie wiem. Ciężko mi jakoś werdykt powiedzieć, bo na topie to kiedyś lubiłem grać, ale teraz nienawidzę.
Nikt mi nie...
Nigdy, jak w tych ostatnich sezonach, nie bolało tak blindowanie topa jak teraz. Dosłownie nigdy tak nie bolało. I nie wiem, czego to jest wina. Po prostu dużo itemów i czempionów. Teraz tak boli, jak blindujesz topa i grasz na jakiegoś chłopa takiego, wiecie, co chce was zniszczyć. Nie jest jakimś OTP-kiem, to zawsze piknie na przykład jakiegoś Kennena czy coś takiego.
Litość.
W żadnych innych sezonach niż te ostatnie tak nie bolało mi blindowanie na topa. A kiedyś miałem Orna, pamiętam, jak grałem topa. No wiedziałem, że Orn to jest dobry blind, ale teraz nie ma szans. Dostanę Irelię na mordę.
Albo Fiorę, to mam ochotę z gry wyjść. To jest tak po prostu unfun matchup dosłownie na Fiorę i na tego. Fiora trzy twoje spele blokuje swoim podstawowym spelem, w tym moją merkę. No i tak nie żartuję, no. Jak Ornn ziunia sobie, siucha, to Irelia może kawę zaparzyć i tak sparuje zawsze te. Kurwa, tę dwójkę dostaję?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dziękuję.
Nie lekceważą, że to błąd.
Fajny zastrzyk gotóweczki.
Nie mogę zostawić dzieci na długo bez opieki.
14 poziom. No tak w tej grze bardziej gadam niż gram, ale poczekamy na jakieś teamfighty. Ja będę musiał w końcu nastakować jakieś resisty albo cokolwiek. Mix smoka robi. No nie wiem, tam nikogo nie ma, no mógłbym tepnąć, ale to śmierdzi trochę kupą. Dobra, tepuję, bez itemu wywalone. Nie będzie lepszego TPK niż to teraz.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik
Zgriduję tą erkę i tak się dzieje potem. No dobra, mamy go na pewno.
seryjny zabójca.
Ja zintowałem ten fight jak cholera.
Może skosztuję.
Znaczy zintowałem, no to wyszłoby to samo, ale mógł clean wyjść, nie? Więcej bym nie zabił, bo poszli w różne strony, bo Bagnar dostaje tyle rzeczy stopa, że szkoda gadać. Dobra, tylko zróbmy tego.
Zniszczono twoją wieżę.
W Dance bardziej mi się podoba. Jakiś resistem potrzebował. Te armory i teraz bym złożył. No nie wiem, co teraz złożyć. No mogę te zerowe itemy dalej pójść?
Medardowie są lojalni swej.
Wydaje, że Shojin nie jest taki, znaczy nie jest jakiś cudowny, ale może byłby lepszy. No więcej bije tych umiejętności, ale one dużo nie biją całkowicie, więc zwiększenie obrażeń tych umiejętności to nie jest takie dobre. Ja już tłumaczyłem to, że ten całokształt obrażeń jest dobry. Na mix z basicami.
Przeciwnik pokonany.
Zgin z mojej ręki. Nigdy nie podniosę. Kino, mój synu.
Co mogę na redukcję armora złożyć? Już nic nie mogę, nie? Black Cleaver blokuje. Na Whispera zakup. Ja blokuję? Nie, no jestem bardziej niż pewny, że blokuje, pokaż mi. A, nie mogę już złożyć, jest klamka. Bo oni też składają i to jest trochę problem, bo jedyne, co Black Cleavery razem dają, to to, że szybciej stakujecie, co w sumie nie jest takie słabe, ale oni też nie mają jakiegoś Malphite'a, więc nie ma tragedii. Nie, dużo bije, cholernie dużo.
Zniszczyła inhibitor.
Wydaje, że Sterak, żeby jakieś CDR, znaczy resisty dostać.
Koniec serii.
Nie, wszyscy w inną grę grają, mi się wydaje.
Dusza ma swoją siłę tam, gdzie serce jest słabe.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Pustoszenie!
Wleciałem w to.
Co za strata energii.
Kurde, mogę zdaszować z jakiegoś innego spela i wtedy bym ją machnął jeszcze. <laughs> Myślę, czy jakbym jakimś Power Rangersem grał, co jest? Uciekamy w jego, trochę go zbejtowałem. Ale chyba uciekniesz, nie?
Dożyję jutra.
On ma tu wizję. Teraz ma. Można cofnąć. Fajnie tego Gnara rozpierdzieliło na głowę.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Bo ja mogę po RC zdaszować, ale tego nie czuję tego. Kiedy ja mogę? Jak polecę za nim i go tak rączkę do góry zrobię, tak? Bo wiem, że tam można do góry polecieć, bo przecież sam o tym gadałem dzisiaj, że to zbufowali.
Pokój zawdzięczamy swoim podbojom.
Teraz nie jest jakieś super, ale resisty mi się tu przydadzą. O, poddali się. O, tak na siłę może być, ale jeszcze raz bym sobie spróbował tą Ambessą, na pewno jeszcze raz. Może w lesie spróbuję? Dajcie znać, czy chcecie jeszcze zobaczyć. No tak w sumie, no jest ciekawa, ale moim zdaniem laning phase jest najciekawszy i najbardziej skillowy nią, żeby tym drugim Q trafić dobrze w takie ręcz matchupy.